Trochę więcej tych podań, zanim zaczną piłkę transportować na drugą połowę. To zrozumiałe.
Teraz dobra akcja Realu, wszystko świetne zagranie do Ronaldo.
Ronaldo! Gol! 64. minuta i teraz dopiero José Mourinho może poczuć, że są blisko sukcesu. Radość piłkarzy z Madrytu, znowu chyba jakaś nowa wersja, ale pięknie też Ronaldo.
Ale
Przypomina się ten Di Maria, jak oni oszukują tego Juana Pablo, jak szukają tego mniej popularnego wariantu, który jest dla bramkarza wielkim zaskoczeniem.
no, przepiłkarz jest ten Di Maria, bo to, co zrobił, ta akcja w ogóle, tu już mamy końcówkę i tak naprawdę zabawę Di Marii, nie ma mowy o spalonym tutaj. Ronaldo świetnie wyszedł w tempo, ale cała akcja wzięła się od jeszcze między nogami.
Gregoriego, tak.
Tak, cała akcja wzięła się od próby, tak, od próby wyjścia z kontrą i zagrania Casillasa właśnie długiego do Di Marii, który opanował świetnie piłkę.
Nie ma spalonego.
Później był element gry kombinacyjnej, wymiany piłki. No i właśnie te zejścia na piłkę prostopadłą, no to są te zagrania Di Maria, Ronaldo.